Siemaneczko, cześć! Kontynuuję dzisiaj budowę swojego Scramblera, czyli motocykla, który wygląda mniej więcej tak jak te, które pokazałem Wam na ekranie, a ja przebudowuję Suzuki G N dwieście pięćdziesiąt. Jak widzieliście, bądź nie widzieliście, w poprzednim filmie całkowicie go rozebrałem, a dzisiaj biorę się za modyfikację silnika. Jeśli chodzi o modyfikację silnika, będą to tylko modyfikacje wizualne. Na razie nie modyfikuję w żaden sposób mechaniki silnika. Może w przyszłości przebuduję go z dwieście pięćdziesiątki na trzysetkę, natomiast to na pewno nie na ten sezon. Na ten sezon planuję tylko zmienić jego wygląd. Plan jest taki, żeby wypolerować dół oraz górę silnika, a żebrowaną część pomalować na czarno. W poprzednim filmie mówiłem Wam, że będę chciał silnik wypolerować na lusterko, natomiast trochę koncepcja mi się zmieniła i myśląc o całym projekcie stwierdziłem, że nie do końca będzie to pasować i wydaje mi się, że nie będę polerować go do aż takiego stopnia, czyli do lusterka, natomiast w trakcie całego procesu zobaczymy, jak silnik będzie wyglądać i na pewnym etapie po prostu się zatrzymam i prawdopodobnie nie dojdę do, no, do tej fazy, gdzie silnik będzie aż tak wypolerowany, że będzie wyglądał jak lusterko. A zacznę oczywiście od umycia całego silnika, tak żeby później no, ten brud nie wżerał się w, no, w silnik. A oprócz tego muszę jeszcze zdemontować ten wspornik, zabezpieczyć przewody przed myciem i pokażę Wam jeszcze, co kupiłem, jakie narzędzia do tej pracy. No więc zaopatrzyłem się w takie narzędzia. Kupiłem taki zestaw polerski do wkrętarki, który zawiera taką tarczę filcową, bawełnianą oraz dwie pasty polerskie. Do tego wziąłem jeszcze dodatkową tarczę filcową i, no i takie coś również filcowe, trzpień filcowy, tak to się nazywa, w przypadku miejsc trudniej dostępnych. Dodatkowo kupiłem taką tarczę ze szczotką, również do wkrętarki. To są takie włókna nylonowe. I tak samo tutaj jest to taka szczotka ścierna z włóknami nylonowymi, bo jak testowałem sobie taką zwykłą drucianą szczotką, To te rysy były bardzo głębokie. Silnik jest z miękkiego materiału, także mam nadzieję, że to będzie znacznie delikatniejsze. Też tutaj tam testowałem z drugiej strony, jak to będzie wyglądać, więc te nylonowe włókna są znacznie delikatniejsze, więc nie będą aż tak głęboko yy, ścierać tego materiału. No i dodatkowo jeszcze wziąłem taką yy, ściernicę trzpieniową, yy, czyli papierek ścierny po prostu yy, do wkrętarki. Również zobaczymy, co sprawdzi się najlepiej. A ja przygotowuję teraz silnik i zabieram się za jego mycie. Silnik przygotowany, zabezpieczyłem wiązkę elektryczną, dolot, tutaj wydech, żeby nie dostała się tam woda, a silnik zamierzam umyć takim środkiem. Zobaczymy, co z tego będzie. Otworzę sobie bramę, wyciągnę silnik i biorę się za mycie. No i silnik umyty, prezentuje się znacznie lepiej, ale przede wszystkim nie ma już na nim dużej ilości piachu, tak jak wcześniej, plus również trochę tą korozję udało się szczotką przetrzeć. Mogę zaczynać yy, zeszlifowywać powłokę lakierniczą i zacznę sobie od tej szczotki z nylonowymi, z nylonowym włosiem. Zobaczymy, jak to pójdzie. A, i jeszcze wcześniej przydmucham sobie i osuszę silnik. Dobra, zobaczcie sobie ostatni jeszcze raz, jak wygląda silnik. Nie wygląda najlepiej, tutaj już jakaś farba odchodzi. Także biorę wkrętarkę, biorę tarczę i zacznę sobie od tego miejsca. Zobaczymy, jak to będzie iść.
Zobaczcie, jak to na razie wygląda. Nie wiem, czy ta lampa... O, bardzo fajny efekt. Już widać poprawę, jak to będzie wyglądać. Wiadomo, że jeszcze trochę tego szlifowania będzie. Kupa roboty, dużo opiłków, więc założę sobie maskę i wymienię wkrętarkę na wiertarkę zasiloną po prostu z kabla. Będzie na pewno szybciej się obracać, ma większą moc, więc i szlifowanie będzie łatwiejsze. No i zobaczcie sobie, jak to jak na razie wygląda. Uważam, że efekt jest mega, mega dobry. Biorę się za resztę silnika. Czas mija bardzo szybko przy tym zajęciu. Zobaczcie, z grubsza te większe elementy zeszlifowałem. Uważam, że silnik wygląda mega fajnie, nawet przy takim surowym wyglądzie. Kamera też nie oddaje do końca tego wyglądu, natomiast silnik już jest bardzo błyszczący. Ma taki fajny, metaliczny, szczotkowany odcień. Także bardzo mi się podoba. Troszkę na pewno będzie trzeba podpolerować, natomiast jestem mega zadowolony. Dużo pracy jeszcze zostało. No i tej najgorszej pracy, bo tak jak takie duże powierzchnie łatwo tą, tą szczotką się szlifuje, no tak jest masa różnych takich miejsc, gdzie, gdzie tą dużą szczotką nie dojdę. Tam będę próbować dojść tą małą szczotką, ewentualnie mam pożyczoną od Rafała, pozdrowienia, dremelkę, którą, którą też będę próbował w ostateczności dojść do różnych trudno dostępnych miejsc. Natomiast jestem mega zadowolony z efektu, bardzo mi się to podoba. Na dzisiaj robię sobie przerwę, bo dość sporo czasu Już tutaj siedzę. No i widzimy się za sekundę. Siemaneczko, jest kolejny dzień. Ja wracam do szlifowania silnika. Przekręcę sobie go na bok i kontynuuję ze szlifowaniem tą dużą szczotką. Muszę wyszlifować jeszcze dół silnika, dokończyć niektóre obszary, tak jak tutaj, a potem będę szlifować trudno dostępne elementy małą szczotką. Także biorę się do roboty. Chwilę popolerowałem w tym miejscu, możecie zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie widoczne na kamerze, natomiast no, jest ewidentna różnica w tym miejscu. Efekt cały czas jest mega fajny, także nakładam pastę i jadę z resztą silnika. No i dobra, w końcu uznaję polerowanie za zakończone. Nałożyłem jeszcze tą tarczę z kroku drugiego, yy, którą dalej wypolerowałem silnik. Ona jest taka yy, mięciutka. Bardzo fajnie to wyszło. Yy, Silnik się błyszczy, ale cały czas zachował taki surowy wygląd. Te rysy cały czas są widoczne, więc uważam, że bardzo fajnie się to prezentuje i idealnie będzie pasować do stylu motocykla. Oczywiście kamera nie oddaje tak tego wyglądu w tym świetle. Najlepiej pewnie byłoby to widać na zewnątrz. A co? Teraz przechodzę do kolejnego etapu, czyli do malowania. Malowania tego żebrowanego elementu. Także biorę papier ścierny i biorę się za szlifowanie, przygotowanie tego do malowania. Silnik jest już gotowy do malowania. Użyję farby przeznaczonej do silnika. Jest odporna na temperaturę stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, czyli w zupełności powinno wystarczyć. Uchylę sobie bramę, żeby była lepsza wentylacja i planuję nanieść dwie warstwy na ten element. Muszę jeszcze zdjąć tą gumę od gaźnika i zabezpieczyć dolot. No i biorę się za malowanie.
No i gotowe. Nałożyłem dwie warstwy lakieru. Bardzo dobrze to wyszło. Fajna powłoka. Zdejmę teraz folię <clears throat> i przygotuję jeszcze rozrusznik, który też chcę, żeby był czarny, do malowania. No i to będzie koniec prac przy silniku. Zobaczmy bez folii, jak silnik będzie się prezentować. No i słuchajcie, bez folii zabezpieczającej silnik wygląda mega, mega fajnie. Oczywiście jak dojdzie tutaj jeszcze wydech, gaźnik, to całość uważam, że prezentować się będzie bardzo fajnie. No i tak jak wspominałem, e, przestawię sobie teraz silnik i pomaluję jeszcze rozrusznik na czarno i to już będzie, e, jeśli chodzi o malowanie, wszystko. E, pozostaną jeszcze jakieś drobne rzeczy do poprawki. Tutaj taśma nie przylegała e, idealnie, także to tutaj będę musiał sobie jakieś tam małe poprawki zrobić, ale no to już, to już będzie, to już będą ostateczne szlify i silnik będzie gotowy. Przestawiam silnik i maluję rozrusznik. Wymontowałem rozrusznik z silnika, żeby łatwiej było mi go malować. Zawiesiłem go na druciku. Farbę będę używał tą samą co do silnika. No i co? Ostatni krok. Biorę się za malowanie. Rozrusznik już pomalowany. Zakładam go do silnika i zobaczymy, jak całość będzie się prezentować. Jest kolejny dzień. Prosta robota montażu rozrusznika się skomplikowała. Okazało się, że gwint tutaj jest zepsuty. Śruba mi się zerwała. Został w środku taki kawałek. No i musiałem trochę powalczyć, żeby go wyciągnąć. Najpierw nawierciłem sobie w nim dziurkę i próbowałem go wykręcić takim wykrętakiem. Nie sprawdziła się ta metoda. Potem udało mi się nabić taką nasadkę i udało wykręcić się śrubę. No natomiast gwint jest zepsuty i musiałem dzisiaj kupić gwintownik. Spróbuję naprawić ten gwint. Mam nadzieję, że się uda. Jeśli nie, no to trzeba będzie Rozwiercić tutaj otwór na większy i nagwintować większy rozmiar. Natomiast wydaje mi się, że uda się przegwintować otwór i powinno być wszystko ok. Także biorę się do roboty i mam nadzieję, że już zaraz uda się zamontować rozrusznik i w końcu skończyć pracę przy silniku. No i fajnie, udało się nagwintować, przegwintować otwór, śruba elegancko się wkręciła, dobrze trzyma, także naprawę uważam za udaną. No i cały, wszystkie prace przy silniku na razie uważam za zakończone. Na pewno muszę go jeszcze umyć, natomiast spadł teraz śnieg, są minusowe temperatury, także za bardzo nie mam warunków, a silnik cały czas jest pokryty tymi pastami do polerowania, co w niektórych miejscach sprawia takie, no taki ciemny odcień. Także na pewno silnik trzeba jeszcze porządnie wyczyścić i pewnie w pewnych miejscach może jeszcze poprawić polerowanie, natomiast to już jak założę silnik, to będę się tym martwić. Na razie odkładam silnik i zabieram się za kolejne prace. A teraz jeszcze posprzątam trochę ten stolik i pokażę Wam, jak prezentuje się cały silnik. No i tak prezentuje się silnik. Tak jak wspominałem, na pewno będzie wyglądać jeszcze trochę lepiej, bo trzeba go umyć. Na końcu pewnie jeszcze jakoś ręcznie pastą polerską go wypoleruję, żeby uzyskać najlepszy efekt. Natomiast uważam, że wygląda mega fajnie, dużo lepiej niż wcześniej. To, to jest oczywiście jasne, natomiast zobaczycie też, że w motocyklu, jak będzie już gotowy, będzie wyglądać rewelacyjnie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o nowym wyglądzie silnika, jak i o całym projekcie. No i na dzisiaj to już wszystko. W następnym filmie zajmę się kołami, także nie przegapcie tego, zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!